Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serwerze Kwadratowa Kraina. Ja jestem oczywiście e, PanGremlin, a w dniu dzisiejszym e, zrobimy coś e, dobrego. Ja tylko założę seta i już tłumaczę wam, o co e, chodzi. Jak pewnie zauważyliście, e, ostatnio trochę sobie prankowaliśmy, natomiast dołączyło też do nas kilku nowych e, graczy. E, I wśród nich jest kobieta. E, WilczaDama, bo o niej mówimy, jest pierwszą kobietą na naszym serwerze. W związku z tym pomyślałem sobie, że e, jako tutaj dobry e, sąsiad i przykładny e, mężczyzna, e, wybudujemy dla Wilczej Damy e, dom. Ja tutaj już między odcinkami przygotowałem się, mam troszeczkę surowców. Oczywiście tych surowców na razie będzie za mało, nie ma się co oszukiwać i będę musiał ich dobrać, tylko, tylko, o, tu widzę, że ktoś się wybudował, tylko na razie muszę znaleźć jakieś dobre miejsce, w którym WilczaDama mogłaby zamieszkać. Wiem, że WilczaDama nie chciałaby mieszkać ani na pustyni, ani na sawannie. W związku z tym trzeba będzie dla niej znaleźć jakąś inną lokację. Oj, no pięknie, dobrze, że do wody chociaż. E, tak, ja i moje umiejętności parkurowe. Hmm. Z racji tego, że jest to jedyna kobieta na serwerze, pomyślałem sobie, że mogę zrobić dla niej i potraktować ją jak, niejako księżniczkę i chciałbym wybudować dla niej e, wieżę. Wieżę. E, myślę, że może jej się to spodobać, tylko sobie wybierzmy teren. Myślę, że tu w pobliżu w pobliżu gildii, e, przepraszam, nie gildii, tylko w pobliżu e, klasztoru e, będzie jej dobrze, więc na początek sobie tylko oświetlę, żeby żadne mopki się nie spałniły. Okej. Okej. Dobra, to ja, żeby was nie zanudzać, na początku sobie ten teren jeszcze wyrównam i widzimy się za kilka chwil.
E, dobra, jak widzicie, teren został już wyrównany, e, więc co? Weźmiemy się na początek do zrobienia obrysu. E, obrys zrobię na razie z bruku, później najwyżej, najwyżej mogę podmieniać niektóre, e, niektóre klocki, nazwijmy to w ten sposób. Hop. Czekajcie, tak żeby to miało ładnie. Będzie pięć. Tak. Okej. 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 Hop, hop. Dobra, to tak zrobimy i tyle. Myślę, że i tak nie będzie źle. Miejsca będzie miała bardzo dużo. E, ale tak, myślę, że ile mam jeszcze tych, tego bruku? Okej. Zrobiłbym z trzy piętra takie. Eee, <clears throat> więc ja biorę się do pracy, nie będę was tutaj zanudzał tym i zobaczymy się już, jak ten budynek trochę urośnie. Dobra, generalnie jeśli chodzi o nową posiadłość Wilczej Damy, to budowę zakończyłem. Nie robiłem wam ani time, timelapsów, ani nie pokazywałem w międzyczasie, ponieważ chciałem też zostawić dla was trochę niespodzianki.
Więc o, pięknie przy zachodzącym słońcu możemy poobserwować wieżę i już Wam pokażę. Tu jeszcze będę chciał zrobić parę rzeczy detailingowych, ale to już za chwilę wykonamy wspólnie. E, więc tak, tu jest powiedzmy parter. Ja go nie będę urządzał całego mm, budynku, co gdzie ma być. To już Wilcza Dama, jeżeli zdecyduje się tu zamieszkać, sama sobie e, wybierze. Tu ma wejście na balkon, z którego dobrze widać domek Soldera. Tamtej budowli nie znam. No i wiadomo, klasztor, tak? Co prawda wiem, że ona nie chciała za bardzo mieć pustyni, no ale mam nadzieję, że tyle pustyni zniesie. E, więc zobaczymy, jak jej się to spodoba. Tam bodajże w oddali są domki e, Koksu Gamesa, więc tak, to co mi zostało na chwilę obecną, to będę chciał troszeczkę e, przyozdobić ten domek, tak niewiele, bo niewiele, i będę chciał też wykonać niejako ogrodzenie całego terenu, tak żeby tutaj nikt niepożądany się jej nie pojawiał. E, więc ja biorę się do pracy. Serio? Ech. Okej. Jak widzicie, e, powiedzmy imitacja ognia wokół wykonana. Także jeżeli ktoś by tu wpadł, no to mógłby skończyć marnie. Tak, więc mamy taką mini osłonę dla Wilczej Damy. Ja w tej chwili pójdę odnieść część swoich tutaj itemków, które się nazbierały, do swojego domku. Eee, Okej. Bo tu mam jeszcze, będę miał ich trochę. E, I przyniosę też parę rzeczy tutaj dla Wilczej Damy. Ale chwileczkę, bo ja sobie zrobię parę rzeczy, które mogę dla niej wykonać i tak czy siak. Eee, bla, bla, bla. Zrobię kilka piecy, żeby miała.
Wyszły trzy. Myślę, że tu pod schodami będzie idealnie. Nie. Dobra. Tam jej na razie tylko dwa. <clears throat> Najwyżej sobie resztę sama rozłoży. Crafting. Dobra, tego teraz nie wezmę, więc lecę do domku po parę itemków, które jeszcze też w zamiarze mam dać dla wilczej damy. I lecimy z powrotem, bo już wszystko mamy. Czekaj, tabliczkę mam jakąś? Chyba tam będę miał. A jak nie, to wezmę tą. <clears throat> Także lecimy z powrotem. Ok, jak widzicie, już jesteśmy prawie na miejscu, także wykonamy ostatnie działania. O, widzę, że to się dalej pali, martwiłem się, czy to się nie zgasi samoistnie, no ale okej, jest chyba ok. E, dobra, stojak na zbroję położymy gdzieś, hmm, dobra, może nie tu, tu też nie. Tak, tu jest balkon. Powiedzmy, że tu postawimy łóżko, a na tu postawimy stojak. Ok. Nie tak. Hop. Aha, nie wykonałem jeszcze tylko tych e, tej czapki, ale dobra, to już ten hełm zrobimy. Także nie ma problemu. Okej. Hop. Dobra. E, ramka jeszcze. Jak się ramkę robi, bo ja nie robiłem jeszcze ramek.
Eee, aha, skóra i sześć patyków. Dobra, przejdę się do Mielrona, zobaczę, czy on nie ma tu w klasztorze może jednej ze skór. Mam nadzieję, że się nie obrazi. E, dobra, jesteśmy już z powrotem. Niestety u Mielrona nie widziałem, e, nie było tej skóry, więc musieliśmy się udać do mnie do domku. Ale dobra. Okej. Dobra, tu jeszcze mam trochę surowca. Bla, bla, bla. No tak, jeszcze będę musiał wstawić jakieś drzwi balkonowe, żeby to jakoś wyglądało. E, I tu damy też Ender Chesta. Okej. Okej, okej, okej. Dobra. Pyk. Okej, to mamy. To może tak oświetlimy. Tu jeszcze tylko doświetlimy. Wiecie, <clears throat> WilczaDama też całość, jeżeli będzie chciała korzystać z tego przybytku, to myślę, że sama sobie wykona w lepszej, w najlepiej jak będzie chciała, tak? Ja tylko wykonuję pewną propozycję. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ok, nie mam drewna, będę musiał trochę ściąć. Dobra. Ok. E, tak. Dobra. E, patyki.
<clears throat> Ramka jest. A nie, to jest obraz. Chwileczkę. A jest tu jest ramka. Jedna ramka nam wystarczy. I obrazu weźmiemy tyle, ile się uda. Dobra. Ramkę damy tu nad łóżkiem. I w ramce będzie miecz. No, idealnie wojownicza nasza jest księżniczka, więc na pewno na pewno się jej spodoba. Teraz co? Obrazy. No to jeden obraz myślę, że gdzieś tu. Nie, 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 jakoś nie, nie bardzo. Nie, na tej ścianie tak średnio. O, to myślę, że idealnie. Nawet, nawet ładny wyszedł. Jeden też gdzieś tu. Hmm, ten już jest. To chyba jednak był lepszy ten ze świnką. O, ten. Dobra. To. Pyk, pyk. Dobra. Wiecie, on... Ten sam nie chce tego zamka. Za nisko. O. Nawet ładnie to wygląda. Eee, dobra, to może ten zmienię w takim razie, bo ten ładnie się powiesił. O, może być. Jest pewna odmienność. To co? Teraz jedyne, co nam pozostaje, to tak naprawdę podpisać, do kogo będzie należała ta wieża. Ok. Wieża Wilczej Damy, podpisane. To jeszcze tylko zostawimy jej prezent taki na powitanie. Zbierzmy tylko maksymalną ilość z tych itemków. To, co się nie udało, to do... Okej.
Dobra. Dobra, odłożymy co się da. I zobaczymy. Ok, tu zostawimy prezent. W prezencie będzie... Mm, a niech będzie kwiatek. Niech będzie pół, albo dobra. Pół tego staka jedzonka. Trochę ender pereł. Może jeszcze dam trochę diaksów. O, tu miałem skórę, ja latałem. Dobra, chlebek też mogę dać. Złożę. I to wszystko. Okej. Także moi drodzy, to by było na tyle. Ja za chwilę napiszę tylko e, Wilczej Damie, by e, w, w, przyszła tutaj, więc podam jej koordynaty e, tego e, jej nowego domku. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Na pewno jej reakcję będziecie mogli zobaczyć u niej na kanale, także w karcie będziecie mieli do niej linka. Wbijajcie, subujcie. U mnie też pamiętajcie, żeby zostawić suba. Ja dziękuję wam za dziś. Trzymajcie się. Cześć.